Cześć, z tej strony Oskar, witam Was na moim kanale i zapraszam dzisiaj na kolejny retro odcinek gier z Pegasusa. Przygotowałem dzisiaj cartridge 400 in 1 Coolboy, tak jak mówiłem na poprzednich filmach. Jest tutaj sporo jeszcze gier do ogrania, więc pokażę wszystkie najciekawsze jeszcze tutaj tytuły, jakie są do zaprezentowania na moim kanale. Zaraz Wam pokażę, jaką grę dzisiaj wybrałem. Na początku prośba, tak jak zawsze Was proszę. Fajnie będzie, jeśli dasz łapkę do góry i napiszesz komentarz pod tym filmem. To jest bardzo ważne, jeśli chcesz, żeby moje filmy i mój kanał ogólnie się rozwijał, żebym ja się rozwinął, żebym ja mógł tutaj rozwinąć skrzydła. Wtedy dzięki temu będą moje filmy wyświetlały się na głównej stronie YouTube'a i nowe osoby, nowi widzowie dotrą na mój kanał, znajdą mój kanał. Także fajnie będzie było, jakbyś dał właśnie łapkę do góry i napisał komentarz. Te dwie rzeczy naraz muszą być, ponieważ jeśli jest tylko łapka do góry, a nie ma komentarza, to wtedy to się nie zalicza. W komentarzu możesz właśnie skomentować dzisiejszą grę lub jeśli nie masz pomysłu, co napisać, to równie dobrze możesz wysłać kropkę lub napisać KDZ komentarz dla zasięgu. Albo zaproponować jakąś inną grę na Pegasusa, którą chciałbyś zobaczyć na moim kanale. Także dzięki bardzo za to, a jeśli być może jesteś nowy lub oglądasz mnie od niedawna, to również fajnie będzie, jeśli zasubskrybujesz mój kanał i zachęcam Ciebie również do obejrzenia starszych materiałów, których mam na kanale nagranych ponad 1000. Także dziękuję bardzo i zobaczcie, tutaj na pozycji numer 16 jest Mighty Final Fight. Niedawno na kanale pokazywałem pozycję z numeru 12. Zobaczcie, jest Final Fight. Myślałem, że to też będzie to samo, ale nie. To zupełnie była inna gra. Okazało się, że pod 12 jest Terminator 2. Tak przetłumaczyli Final Fight jako Terminator 2, ok. No to tutaj jest Mighty Final Fight. I zobaczmy, co to jest. Czy ja to kiedyś grałem, czy w to nigdy nie grałem, sam już nawet nie pamiętam. To była chyba chodzona bijatyka. Zaraz zobaczymy. The story start. Tu się zaczyna historia, tak? Czy ja mam nacisnąć start? Nie, dobra, no to się samo tutaj wyświetla. Możliwe, że tam coś było wycięte, no. This is Metro City. Within the walls of the city lives the daughter of Major Jessica, her beauty Radi. No jakaś córka jakiegoś majora. Jessica, no majora tego, wiadomo, z Bombasu chyba, nie? No, coś tutaj była w mieście, musiała przetrwać, czy coś tam, coś tam, no ale teraz jacyś tam złoczyńcy chcą chyba przejąć miasto, tak? No, mniej więcej o to chodzi, tak, pewnie o to chodzi, no. I nie mogę w to uwierzyć, że zakochałem, czy zakochałam się. A, zakochałem się, bo w dziewczynie, tak? Ona musi być moja, no tak. I tu jakiś gościu o tym mówi, no. I kilka dni później. O, jakieś już jakieś japońskie twarze. Co, Jessica porwana? Co jej zrobiłeś, Cody? A który to jest Cody? Jakiś ktoś, no nie wiem, no. Ja to jest robota gangu Mad Gear Gang, jakiś gang, nie wiem, jak to przetłumaczyć, no.
Co o tym myślisz, tak? Czy co o tych gościach myślisz, tam chyba było, tak? Teraz nie jest czas na to, żeby się kłócić, chyba tam było There's not moment to spare. Mighty Final Fight. I wszystko mamy na dole wycięte, tylko jakaś kropeczka została. No nawet nie wiem, kto to zrobił. Zgaduję, że może Capcom. Nie mam pojęcia. Na pewno są oczywiście wersje bez wyciętych tych informacji, ale no na tą chwilę nie wiem. Na tą chwilę tego niestety nie mogę powiedzieć. No po prostu nie wiem, kto to zrobił, no. Możecie przy okazji powiedzieć w komentarzach. No to co, gramy. I możemy wybrać gracza. Cody właśnie, ten główny bohater. A Tout Street Fighter who is skilled with knives, czyli jakiś uliczny wojownik, który jest wyszkolony z użyciem noży albo sztyletów, tak? Drugi gościu to Guy, descended from ninja, he possesses incredible agility, a nie powinno być ability przypadkiem? Nie wiem. Nie znam słowa agility, ability kojarzę. No w każdym razie jakiś tam nauczony przez ninja, no. I jest jeszcze Hagar, ten tutaj wielkolud, ten spaśluk. The Hot Tempered Wrestler and Major czy Mayor of Metro City, jakiś zapaśnik, tak? No nie wiem, było tam mowa, że jakiś Cody tam się zakochał w jakiejś tam dziewczynie, no to bierzemy Cody'ego, no. Old Town Factory, no mamy kilka tutaj miast, miejscowości. I mamy tę grę. B, naparzamy się z piąchy, A skaczemy. I podczas skoku można nogą atakować. Zanim będę grał, to jeszcze tutaj mała jedna informacja. Ta plansza została później wykradziona i jest w nieoficjalnym haku Contra 7, więc można grać w Contra 7 i tam pierwszą planszą też jest ta pierwsza plansza stąd. Kolejne plansze są już chyba zrobione indywidualnie przez tych twórców tej Kontry 7. To też jest bardzo ciekawa gra, chociaż bardzo trudna. Kiedyś też ją na pewno pokażę. Bo w sumie w porównaniu z Contrą Force, czyli ta trójka nieoficjalna, to jest o wiele lepsza. Ktoś z piratów, nie wiem w którym roku, ale podejrzewam, że to już były lata 90., zrobił nawet całkiem niezłą kontrę. W stylu tych starych. Dobra, lejemy się. Bardzo możliwe, że kiedyś to już na kanale pokazywałem, bo w sumie troszkę mi to się przypomina. Zobaczcie, jak lejesz ich, nie? To jakie oczy robią. Zresztą mój zawodnik też, jak dostaje w pieprz, to oczy takie robi wyłupiaste, nie? No fajny bajer taki, no. Nie znałem żadnej innej gry, żeby coś takiego jeszcze było. No dobra, co dalej? Aha, tu wychodzą. No zobaczymy, jak daleko uda mi się dojść. W sumie dzięki Bogu, że mam pada z turbo. Nie muszę naparzać za każdym razem w przyciski, bo w sumie nie chciałbym. Dobra, mamy mini bossa, jakiegoś majora. No z Bombasu na pewno ten Suchodolski. No bo któż by inny. No, mamy mini bossa, bo nawet dwóch, bo mają takie trochę dłuższe paski zdrowia. Ale to nic. To nic się nie dzieje. Już zaraz będzie chyba z nimi kłopot rozwiązany.
W tle taki fajny bajer, zobaczcie, nawet mryga napis, taki neon cafe, kawa, kawiarnia. No taki bajerek. Mi nadal robi wrażenie, można powiedzieć, bo mryga tak nierównomiernie, zobaczcie, tak jak prawdziwy neon. Ja takie bajery, takie drobiazgki zawsze właśnie lubię popatrzeć. Ktoś kiedyś powiedział mi, że ja jestem wzrokowcem. Bardzo prawdopodobne, że jestem. Po prostu lubię na takie rzeczy zwracać uwagę. Dobra, uwaga. Tutaj dostał, wryło. Ja chyba wtedy źle powiedziałem, dwa paski zdrowia. Nie, nie, jeden to był mój, ja tak się zagapiłem. Ale chyba pojawia się pasek zdrowia wtedy z tym, z którym walczymy, to wtedy on się wyświetla na ekranie. Mimo że dwóch jest zawodników, przeciwników na ekranie. Co tutaj? Ojej! Beczka! Dobra, idziemy dalej. O, tutaj prawdziwy mini-boss teraz będzie. No i faktycznie ma duży pasek zdrowia, a ten? No właśnie, wtedy się od niego pasek zdrowia pojawia, rzeczywiście. No ten miał mały, a ten ma, no duży, nawet większy niż ja. Także powolutku, po cichutku, no zabrał mi trochę życia. Cierpliwie, zaraz go, mam nadzieję, rozwalimy. Oj, mało życia mam. Trochę się nie staram. Ciekawe, czy są checkpointy, czy od samego początku planszy trzeba zaczynać. Nie lubię, zresztą chyba nikt nie lubi gry zaczynać od początku, prawda? No właśnie, chyba zginął. O, właśnie. No, trudno. I odtąd, odtąd. No dobrze, no to to jeszcze akceptowalne jest. Pewnie całej gry nie przejdę, no bo specjalnie się nie staram i gram po raz pierwszy. No, tak od dawna po raz pierwszy, no bo mówię, kiedyś chyba jednak uruchamiałem to, ale gram po raz pierwszy tak, no, to nie są te lata, że kiedyś te gry się codziennie odpalało, prawda? Kolejny jakiś spaśluk, ale spadliśmy na dół, czyli z nim teraz nie walczymy. Aha, jesteśmy gdzieś na dole. Ja nawiasem mówiąc w dzieciństwie tej gry nie miałem, absolutnie jej nie miałem. I w sumie nie mam do niej jakiegoś specjalnego sentymentu, żaden z moich kolegów też jej nie miał. Dobra, hehe, I am Trasher, jakiś jestem, nie wiem, jak to przetłumaczyć, Trasher. Trash to śmietnik, kosz na śmieci. Ruler of the city, tutaj rządzę miastem, tak? Bow down before me, poddaj się, zanim ze mną zawalczysz. No nie będziemy się poddawać. Wow, don't you know I rule the streets? Czy wiesz, że rządzę miastami? Nie, nie wiem, no bo nie rządzisz. Those who offend me must die, czyli ktoś, kto się mi sprzeciwia, musi zginąć.
Ej, no, co to było? Co to było? Gość trochę komicznie wygląda w tych okularkach. I z tą gębą rozdziawioną. Nie wiem, czy on ma na sobie jakieś włosy, czy to jakiś kaptur jest. Ciężko to powiedzieć. Czy to kurde, czy on taką łepetynę ma. Ciężko powiedzieć, czy to są włosy, czy to kaptur, czy co to jest. Prawda? Dziwnie wygląda tak trochę, no nie wiem, no. Jak to powiedzieć, dziwacznie. Tak jakiś duży dzieciak. No jej, no, ale tak to się nie bawimy. Mało zdrowia mam. Oj, właśnie przegrałem chyba. Mam jeszcze jakieś życie? No nie wiem, mam coś jeszcze, no. A co on upadł sam? Bo ja wyskoczyłem? Dziwne to było. Chociaż chyba go nawet nie dotknąłem. No ale okej, niech będzie. W ogóle też na dole mamy jakiegoś expa zdobywamy. Mam z 20 na 54. Okej, nie lubię takich rzeczy za bardzo. Bo to jakieś z RPG-ami mi się kojarzy. Ja po prostu wolałbym pograć sobie niż tutaj zwracać uwagę na to, ile mam jakiegoś tam doświadczenia. No, jeszcze parę hitów i po nim. Chyba dwa razy i będzie po nim. Uwaga! Oj! Ojej. Skacze jak jakiś pajac. O, jednak więcej niż dwa hity chyba. Ale szybko mi zabiera zdrowie. Oj, niedobrze. O, bardzo niedobrze. Więcej hitów niż dwa. Myślałem, że szybciej to pójdzie. A jednak nie. Gorzej, żebym nie zginął, prawda? Oj, właśnie. No, udało się. Dobra, zobaczmy, co nas czeka dalej. No nie miałem do tej gry żadnego sentymentu, nie grałem w to w dzieciństwie. W sumie, no nie wiem, nikt żadnych z kolegów nie miał, więc może nie bardzo się tak emocjonuję, ale wiem, że to jest mega pospolite, popularne, tak jak i Double Dragon, których zresztą też nie miałem w dzieciństwie. Żaden z moich kolegów również. Dobra, druga plansza. Tu mamy jakiegoś gościa w czapeczce. O, czapeczka mu wypadła. O, i nożami rzuca. No, dobra, uwaga. Czapeczka. Jeszcze żyje. A to to za laska? Nie, to nie laska, to jakaś łachmyta. No, dostałem.
No, jeszcze raz albo dwa razy i będzie po nim. Dwa razy, no. No dobra, chyba udało się. Idziemy, go. Pokazuje nam kciuk. Tu gościu siedzi na ławeczce. Ja ci posiedzę. I znowu ten jakiś w berecie. Major z Bombasu. No, będziemy grać, aż przejdziemy dalej. No, na razie gramy 13 minut, więc tak powiedzmy. Jak na tego typu grę to jeszcze normalny czas. Może nawet i z pół godziny będziemy grać. Zobaczymy. Sam jestem ciekawy, jak długo będę grał i ile żyć tutaj będę miał, aż skuszę. No, nawet nie wiem. Szczerze to nie wiem, czy te RD2 to są dwa życia, czy PL razy 3 to są trzy życia. Nie wiem, czy to jest... Od czego są te wskaźniki, nie mam pojęcia. Być może któryś z nich to właśnie są życia, być może nie. No, zwiększa mi się exp, mam 40 na 54. Więc wtedy chyba ten level się wtedy powiększy. Będę miał trzy kreseczki te fioletowe. Tylko co one dadzą? No zobaczymy. Może jakieś nowe ciosy. Albo no nie wiem. Broń może jakaś będzie. Albo zwiększy się postać na przykład, czy coś takiego, czy jakaś zbroja, czy coś. Zobaczymy zaraz. 45 na 54, no. Tak jak mówiłem, nie lubię takich rzeczy, no ale skoro już gramy, no to zobaczymy. Budki telefoniczne w tle. O kurde, już relikt przeszłości, tego już chyba nigdzie nie ma. Co tam skoczyło? Żyćko chyba? Ale nic się nie zmieniło na ekranie raczej. Więc nie wiem. O, dwóch naraz ubiłem, dobra. Nie wiem jakim cudem, ale okej. Aha, to experience właśnie, exp się nabił. No właśnie, 0,4 już mam. Czyli mam trzy kreseczki, ale na razie nie widzę zmiany. Teraz do 90 zbieramy, tak? Co to dało, nie wiem. No dobra, kolejna plansza. Mamy jakieś tutaj połamane ławki. Chuligani tutaj rozwalili. Jeszcze żyje. A, to następni są, tak? Czy ci sami? Nie, następni. Tak?
No nie wiem, o wiele bardziej wolałbym w Żółwie Ninja zagrać na przykład niż w to. Nie wiem, jakoś trochę nawet monotonne zaczyna to być troszkę, dlatego nic nie mówię. No, zobaczymy, co może ciekawego nas jeszcze czeka. I czy jest to łatwe, czy nie, czy da się to przejść na przykład właśnie przy jednym posiedzeniu całą grę, czy tak jak na przykład kontrę, czy tutaj trzeba walczyć z tą grą i może za którymś razem ci się uda, prawda? No nie wiem, zobaczymy. Wolałbym, żeby za pierwszym razem to przejść, bo nie lubię gier, gdzie przegrywamy i potem game over i kup se rower i tyle, no. No, mało żyćka. Mamy porówno. No i zajebał mnie. Mamy jeszcze? Mamy. I o, obaj upadli. No ciekawie zrobione to. Za każdym razem jak odradzamy się, to oni padają. Okej. No niech tak będzie. Chociaż nie wiem, czy za każdym razem, ale już drugi raz tak było, no. Idziemy dalej. Beczka. Znowu gościu w czapeczce. Dalej, aha, jeszcze. Następni. No, zaczyna być to trochę monotonne już. No, co innego byłoby w to grać z kumplem. Albo 20 tam czy 30 lat temu, okej, ale dzisiaj trochę mnie to nudzi troszkę.
No, wolałbym zagrać na przykład w Fighting Force na PlayStation, gdzie chodzimy postaciami w 3D i też rozwalamy i tam, ale tam na przykład można wyciągnąć silnik z samochodu i silnikiem w kogoś rzucić na przykład, albo jakąś oponą. A tu po prostu się naparzamy. <clears throat> Dobra, mamy bossa. You're too fat and lazy. Jesteś zbyt gruby i leniwy, żeby pokonać mnie. Poddaj się, koleś. Nie jesteś samurajem. Gdzie jest Jessica? Are you done flapping those? Nie wiem, znaczy flapping. Lips of your... Nie wiem, znaczy flapping, no okej, no. I'm gonna chop you down. No chcecie ściąć, tak? Dobra, zobaczmy. Walczymy z jakimś grubym i leniwym, no. Lazy to leniwy chyba, no. No, mało życia na razie stracił, a ja mam malutko też już. Mniej niż połowę. Oj. Ojej. No trudno. No i zajebał mnie. Mamy jeszcze jakieś żyćko? Mamy. I upadł gościu. O, ten cios zabiera mu dużo z tej piąchy. Bo z kopa, z powietrza mało. Niestety. No. Szkoda, bo przegrywam, no. Aj, nie idzie mi teraz, przepraszam. Jakoś tak. Nie wiem, po prostu już przestaje mi się podobać ta gra. No nie będę ściemniał, że jest dla mnie po prostu zbyt monotonna. Powtarzalność po prostu. Cały czas to samo. Naparzamy się i tylko używam jednego przycisku do tego i skoku, prawda? No to nic dziwnego, że mi się nudzi. Ja nie lubię rutyny. I w życiu, i w grach, prawda? No daj się do niego zbliżyć, no chcę mu przylać przecież, no. No i znowu zdednąłem, no bo... Aj, no po prostu chcę szybciej już to skończyć. Dobra, trochę mu zabrałem. Dednąłem.
I chyba właśnie jest koniec. No dobra. To będzie chyba dobry moment, żeby skończyć, bo w sumie zaczyna mnie to nużyć. Być może dalej jest ciekawiej, być może przeszliście dalej. Ja bym pewnie przeszedł dalej, bo są kontynuacje, ale trochę mnie to nuży, więc no. To będzie chyba dobry moment, żeby to skończyć. Więc no dajcie znać w sumie jak długo w to graliście, czy przeszliście całe, czy mieliście to w dzieciństwie. Ja tak jak mówiłem, nie miałem tego w dzieciństwie, dlatego nie mam, bo może do tego jakiegoś sentymentu i tak jakoś się specjalnie nie jaram tym, prawda? No to dajcie znać w komentarzu, co możecie na ten temat powiedzieć. No i przypominam również, żeby zostawić łapkę do góry. Jeśli nie masz pomysłu, co właśnie napisać w komentarzu, to równie możesz dobrze wysłać kropkę lub napisać KDS, komentarz dla statystyk. No i pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał, jeśli być może oglądasz mnie po raz pierwszy lub jesteś być może nowym widzem, no to zachęcam cię również, żebyś obejrzał starsze materiały, których mam nagranych na kanale ponad 1000. Także na dzisiaj to wszystko. Wpadajcie do następnych odcinków i życzę miłego dnia. Cześć!